Siemano ludzie, witam w kolejnym odcinku z Fallen Ordera. Lecimy, gdzieśmy wcześniej skończyli poprzedni odcinek. Jestem trochę dzbanem, bo robiłem dwa cięcia. Coś mi się dzisiaj w ogóle Action z Fallen Orderem nie lubi, bo już 4 razy mi zaciął grę, skeszowała mi gra, skeszował mi Action, więc nie wiem, czy ten odcinek w ogóle uda mi się nagrać za pierwszym razem. Wątpię w to. No dobra, dlaczego jestem dzbanem? Bo poszedłem tutaj, zjechałem tam, a powinienem iść chyba raczej tam na górę. Więc no... Jestem dzban roku, ja to wiem, wy to wiecie, wszyscy to wiedzą, więc możemy lecieć dalej z odcinkiem. Siemano, na razie, elo. Dobra. Ten jak spierdolo. Kurde, stamtąd ja się nie chcę pisać. O ty! Kurde. O ty! Gdzie już? Kurwa, najpierw dziabie, a potem spierdala, nie? Najlepiej tak. Chciałem tam skoczyć, tylko ja... Kurwa, skąd was tu się bierze? To jest sucho. Skąd was tu się bierze tyle, halo? Czy to jest normalne? It is normal? Halo? A, dobra. No kolejny raz pokazałem, że jestem kurwa dzbanem roku, nie? No patrzcie, co za dziad! Walony. Czekajcie, jak to się używa, bo dobra, jeszcze nie będę używał tej apteczki, bo nie wiem, czy mi się nie przyda później. Co my tu mamy? Wyczuj echo. What is this?
Someone made camp here. They were excited to discover a giant creature that lives close by. A Bynog, they called it.
It is him? Chyba to jest Binok. Czy tam Binok, whatever. Więc też wiadomo, jak on się nazywa. Ale podtrzymuję się przy stwierdzeniu, że nie chcę się z nim pizgać. Więc no way, no thanks, no fucking way. Troszkę już Fallen Ordera nie grałem. Dlatego też mogę mieć lekkie problemy ze sterowaniem. Nie w ogóle z wszystkim. Bo Fallen Ordera nie grałem już chyba z 2 tygodnie? Jak nie 3. Dobra, gdzie ja powinienem teraz kurde iść? Chyba powinienem iść kurna tutaj. Powspinać na tych pnączach. Definitely yes.
Dobra. Chyba jest clear. No szukaj tam, szukaj. Mój mały friend.
Sorry about your skull.
What do you have?
But standing up to that bog rat?
Zdobyto nową rękojeść miecza świetlnego. Męstwo i mądrość 2.
Let's go, BD-1.
Trzeba naprawić łącze komputerowe, aby skorzystać z tego urządzenia. How I can do that? How I can do that?
Huh?
Co tam? Zeskanujesz? Poradnik taktyczny z Plox. Co to jest? A, to są te gówna. Atakują w dużych grupach i potrafią zwinąć się w kule. Dysponują atakami z uników, lecz są łatwe do zabicia. No. Na razie każdy mob jest łatwy do zabicia. Jak na razie. Zobaczymy, jak będzie później. Sploxy to zwinne, wszystkożerne owady występujące zwykle w grupach, które wyprowadzają skoordynowane ataki, aby osaczyć zwierzynę, albo nas, albo ludzi. <laughs> Używają małych, cienkich skrzydeł do zawisania w powietrzu, potrafią zwinąć się w kule, aby szybko dotoczyć się do ofiary. Wytrącić ją z równowagi i spełnić reszcie grupy czas na atak. Okej, już wszystko wiem. Ja już to wszystko wiem. Dobra, czy na pewno ja tam muszę iść, żebym znowu się okazał być dzbanem? Czy ktoś to kurwa był? Ktoś to sobie chyba urządził jakiś piknik? Maybe? Something like that? I don't know. No dobra, tutaj mamy w sumie tylko tą linę, więc chyba tutaj mamy iść, bo w sumie chcemy iść tam. Kurde Messenger, kto mi tam pisze? Kurde menelce grupa, kurde. Not now. Dobra. Lecimy tam, oby to była dobra droga. Aha, okej, spoko. Dobra, i co? Czy ja kurwa wróciłem do punktu wyjścia? Halo. Czy ja właśnie... A nie, muszę się... A, dobra. Przecież my teraz możemy sobie takie buty robić. Dobra. Dobra, wszystko jest jak na razie fine.
Racy there?
Starożytne sanktuarium.
Oh, it's on.
Dobra, czy coś tutaj jest w ogóle do zbadania wokół? Chyba raczej nie. O kurde.
We're not finished yet. Okay, you probably would have won.
Kto nie skacze? Ten z policji. Hej, hej, hej. Dobra, co my tu mamy? Medytację. Czy mamy jakieś punkty do rozdania w ogóle? Drzewko umiejętności. Coś my tutaj mamy do rozdania? Nope. Nie mamy nic. Dobra. To w sumie niepotrzebnie tutaj wchodziłem. Odpocznij, wyjdź. Wychodzimy.
Dobra, tutaj mamy coś, jakąś interakcję, ale ja chcę się jeszcze rozejrzeć. Co my tu mamy? Ofiary. Pozostałości zaginionej cywilizacji. Te relikty zawierają materiały niewystępujące na Bogano. Ich delikatna budowa sugeruje, że pełniły funkcje czysto dekoracyjne. Być może jako przedmioty o znaczeniu religijnym. Możliwe, że przynoszono je tutaj w ramach jakiejś formy pielgrzymki. Okej. Okej. Got him. Got him. Dobra. Co my tutaj mamy? Interakcja. Bo po to żeśmy tutaj przybyli. Jakie wrota? Toż to są jakie wrota? Do podziemia, sanktuarium. Ta budowla stoi w tym miejscu od wieków. Wygląda na to, że sanktuarium można otworzyć wyłącznie za pomocą mocy. I think so too. Co jest? Nic nie widzę, gówno widzę, halo.
Amazing.
O kurwa. Łocie, panie. Co jest? Tak, też to zauważyłem.
You all right, BD?
Uuu.
Well done, whoever you are. You have passed the test I left behind and gained access to the vault and this recording, one of many encrypted logs stored in the droid. I am Master Eno Cordova. I may not know your name, but I know your purpose. The fate of the Jedi Order lies in your hands. This place, this vault, is a sacred temple built by a vanished civilization known as the Zeffo. Meditating here, I was granted a premonition through the Force, a vision of doom. I have placed inside this vault a Jedi holocron containing a list of the names and locations of young Force sensitives throughout the galaxy. Ahead, you will find the inner chamber of the vault, but also another test. I can only trust this holocron to someone who has followed my path and understands. Seek out the hidden tombs of the three sages and learn to perceive the mysteries of the Force as the Zeffo once did. In this droid, you will find everything you need to succeed on this journey. Go to the Zeffo homeworld. There, you will find peace in the eye of the storm. Good luck, Jedi.
And may the Force be with you.
I guess you were the someone I was supposed to meet. You know, I've been alone for a while now. Without any purpose, just hiding. There's no way to live. Not for a Jedi. Or a droid. Maybe Cere was right. Maybe we're done hiding. Hey, you want to meet some, friends of mine?
Okej, czyli to jest jeden z kilku testów. Okej. Znaczy może nie testów, tylko prób. <clears throat> Wiele wpisów. Sekrety Sanktuarium. Przyjaciel, nazywam się... Czy to jest w ogóle wszystko? Tak, to jest tylko wyłącznie to, co on nam powiedział. No spoko nawet.
My friend.
No dobra, nie chcę tego teraz słuchać. Nie. Ja to już słyszałem, ja to już czytałem, więc... Teraz to mi jest... Teraz to mi jest not necessary. Teraz to mi jest niepotrzebne. Tak sobie latam, bo myślę, czy tutaj czegoś jeszcze nie ma, jeszcze wiecie, jakiś znajdziek czy czegoś takiego, ale chyba raczej nie. Tak więc cóż, chyba będziemy wracać do naszego statku kosmicznego.
I think I found what you wanted me to see.
Sounds like you did. We'll be waiting.
O nie, no kurwa. O ty dziadu. No patrzcie, czekajcie, bo ja nie pamiętam jak tu się, kurde, czekajcie, bo ja tu nie pamiętam jak tu się walczy, halo. Kurwa, sterowanie. To jest sterowanie, czekajcie. Jak to się te uniki robiło? Chyba. Atak, skok, unik na Z, kurwa no. Inaczej się nie dało. Jest tu gdzieś ten? Interakcja na E, a na Q? Kurwa. Leczenie na Q, okej. Na R? O, na R nie ma? O kurwa. Interakcja z droidem, no ja pierdolę. Wszędzie to, co jest takie najłatwiejsze do ogarnięcia, to... A idź pan. Zaraz tu zginę pewnie i tak, więc... Albo i nie.
O ty suko. Aż sierpy to. Mogłem się uleczyć, no dobra. Never mind. To dupy. Czekajcie. Kurwa mać, to jest gówno. Odradzaj mnie, odradzaj mnie. Wow. O ty suko. No, patrzcie, co za suka. No i dobra, leżeć tam. I. Co my tutaj mamy? OGGDO. Co to jest? Odetnij język, wykorzystując moc i ataki mieczem świetlnym, bardzo niebezpiecznie odporne na ciosy mieczem świetlnym. To niezwykle groźny drapieżnik znajdujący się na szczycie łańcucha pokarmowego Bogano. Atakuje swoje ofiary lepkim językiem wyrzucanym na odległość nawet 8 metrów. W ten sposób łapie ofiary, a następnie wciąga je do swojej paszczy. Metoda ta sprawdza się w przypadku większości stworzeń. Dzięki niezwykle grubej skórze osobniki tego gatunku potrafią oprzeć się atakom mieczem świetlnym, są niezwykle groźne z bliska i potrafią skracać dystans, dzieląc je od swojego celu za pomocą skoków. To takie typowe kurwa dopływ. Dobra, czekajcie. Mamy mu odciąć ten język. No dupa. Po prostu ja mu tego nie odetnę, nie? Czekajcie, jak tutaj miałem zmapowane atak mocą na F. Dobra. Czekajcie. No dobra. <laughs> Myślałem, że muszę mu teraz tak odciąć ten język, żeby nie wiem, on się jakoś nie zrespił, cokolwiek, cokolwiek. Ale dobra, chyba raczej nie muszę. Dobra, lecimy z powrotem. Tutaj mamy jakieś przejście. Mam nadzieję. Oła, oła, oła. Czekajcie, coś tu jest. What is this? Nie wiem. Nie wiem, czy chcę wiedzieć. Co? Co tutaj masz? Jakieś skamieliny, kości.
Thanks for the help.
Tajemniczy szkielet. Budowa szkieletu sugeruje, że był to duży gad. Analiza występujących w kościach pierwiastków wskazuje, że osobnik ten żył około 1000 lat temu. No, to ładnie. Nice. Dobra, czy ja mam tam teraz zejść na dół? I think so. Chyba. Porzucony warsztat. Aha. A, no dobra. Never mind.
Czekajcie. Otwórz. Drzwi są zamknięte od drugiej strony. No to jak ja mam się tam niby teraz dostać? Czekajcie. Bo patrzę, czy to nie ma czegoś, jakiegoś wejścia. Oj, no tam to ja chyba nie chcę spaść. Mi się przynajmniej wydaje. Co tam znowu masz, wariacie? Mały?
What's that?
My friend, it appears the Zeffo had some interest in Dathomir.
A może to tak właśnie po ludzku?
Strange. For such a peaceful culture to have any sort of fascination with a place so dark.
Mhm, ciemność, zło, wrogowie, enemies. I got it.
Thanks, BD-1.
BD1, co tam mamy? Wyblakłe malowidło. Wyblakłe zlokalizowane w pobliżu sanktuarium Zeffo na Bogano. Najprawdopodobniej przedstawia planetę, ale jest zbyt zniszczone, by dało się dostrzec szczegóły. No ja wiem, czy to planeta jest, whatever. Dobra. Otwórz to. Już myślałem, że jest zamknięte, nie? Czekajcie, ale ja chcę się dowiedzieć, jak ja kurde mogę wejść do tego warsztatu. Bo to jest niby zamknięte od drugiej strony. No dobra, no. No dupa, no tak to ja nie będę. Czy ja będę miał w ogóle okazję tam wejść? O, to jest moje pytanie. Ja bym chciał tam wejść i zobaczyć, co tam jest, tylko kurde nie wiem, czy ja będę miał taką okazję później. Jak już sobie stąd pójdę. Dlatego też chciałbym się tego dowiedzieć. Dobra. Wiecie, bo tam tutaj coś jest? No to raczej nic nie ma. <clears throat> No dobra, czyli trzeba iść dalej, tak czy inaczej. Bo tutaj za wiele się nie dowiemy. No bo co my tutaj mamy? Medytację, tak? Medytacja jest nam niepotrzebna. Oba. Co tam znowu masz?
Should be a lot quicker than the way in.
No czekajcie, no jeszcze chcę zobaczyć, co tutaj jest, halo. Czekajcie, co tutaj jest. A dobra, wróciłem tu, bo tutaj żeśmy byli, halo. Żeśmy tu wrócili. Co jest? A tutaj? No tutaj też żeśmy byli. No tam żeśmy byli, no to... Tutaj musimy teraz iść. Dobra, mamy to. Dobra, do góry. Wracamy na statek, mam rozumieć. I think so. O, czekajcie, bo ja tam chyba nie doskoczę. <laughs> No coś jest, ale nie wiem, czy ja tam doskoczę. Tak kurde wątpię, nie? No tam to raczej nie chcę wpadać, bo pewnie stamtąd już nie wejdę. Tutaj coś jest, jakaś skrzynka. Tylko żeby się tam dostać, to trzeba tam kurde jakoś, nie wiem, wskoczyć, przejść, whatever. Nie wiem. Zobaczymy. Ła, ale miałem ściny, Jezus Maria. Why? Why you bullet me? Why you bullet me? Ha. Dziwne. Dobra, ale jesteśmy już przy naszym statku, więc co ty tam jeszcze masz?
Got a scan?
A to nory tych lisów, czy królików, zająców, whatever. Bagniakami. Studia nad bagniakami. Korytarze bagniaków łączą szczególne gniazda i zapewniają ochronę przed drapieżnikami. W ciągu jednego dnia zwierzęta te potrafią wydrożyć do 5 metrów korytarza. Współpracując w dużych stadach i spędzają około 1/3 życia na złożonej sieci korytarzy. Pracowite gady. Siemano. Witam.
You passed the test.
So you knew about BD-1?
Come on board. We'll talk inside.
Oh, BD-1, this is Greez. Hey, Greez.
What is that? Get off my sofa! Get off my sofa! Go! Get out of there! Get out!
That is BD-1. He's with us.
I don't care who he's with. Do you have any idea how hard it is to get oil stains out of petroleum fabric?
Not really.
Oh, I hope you found something better out there than this droid.
Oh, calm down, Greez. He did. Tell us, Cal.
The vault was built by an ancient civilization called the Zeffo. A Jedi named Eno Cordova hid something inside of it.
What did he hide inside?
A holocron from the archives.
It contains a list of Force-sensitive children.
The next generation of Jedi. I knew it! Ah, Cordova, you old fool.
You knew him?
Yes, a long time ago. I was his apprentice. Cordova was a loner. That little droid and I are probably the only ones that know about Bogano.
Hold on, wait a minute, wait a minute. A hollow what?
A holocron. It stores information, but only accessible to Jedi. Hang on, I think I have one around here. Use the Force.
This is Master Obi-Wan Kenobi. I regret to report that both our Jedi Order and the Republic have fallen.
With that list of Force sensitives, we could rebuild the Jedi Order and defeat the Empire.
Okay, no problem. Let's get it.
Well, except the holocron is hidden deep inside the vault, and to get it, we have to follow Cordova's path. He mentioned something about the planet Dathomir and a Zeffo homeworld.
All right, well, where are we going? Now, I'm just asking because I was thinking of maybe making some food.
Look, before we do anything, I need to know something. How come you're no longer a Jedi?
I had an experience that changed my perspective. So I cut myself off from the Force.
But you still want to rebuild the Order.
I believe that rebuilding the Order is the best chance we have against the Empire. What do you believe?
I believe I can't keep hiding from the Empire, so I don't really have a choice.
Cal, as long as you're alive, you will always have a choice. Are you with us?
We're in.
Dathomir Zeffo, it's your choice.
Czy teraz możemy sobie wybrać cel naszej podróży? Wiele zapisów. Odbudowa zakonu Jedi. Kerr wyznała, że nie korzysta już z mocy, po czym wysłała Kera do starożytnego sanktuarium. W drodze do niego Cal znalazł przyjaźń sposobionego droida BD-1, który postanowił do niego dołączyć. Podczas wędrówki Cal sięgnął ku mocy i przypomniał sobie umiejętność biegu po ścianie. We naszym sanktuarium BD odtworzył nagranie mistrza Eno Cordovy, w którym uczony Jedi wyjawił, że wykorzystał starożytną budowlę, by ukryć w niej holokron zawierający listę wszystkich znanych dzieci wrażliwych na moc. Aby uzyskać dostęp do holokronu, Cal musi odnaleźć grobowce trzech mędrców Zeffo. Z pomocą BD-1 Cal wyrusza w podróż, której celem jest odbudowanie zakonu Jedi. Dobra, czyli skrót już mamy. Okej, użyj holostołu.
Picking our next destination? Follow your instincts.
Aha, czyli mogę sobie teraz wybrać, tak?
Dathomira Zeffo. O kurde, ile tutaj jest sekretów i skrzyń, Jesus. Dobra, chyba lecimy na Dathomirę.
Setting course for Wait a minute. You want to go to Dathomir?
I'm surprised Cordova went there. He must have had good reason.
I am staying put on the Mantis once we arrive. Red sunlight cannot be good for your skin.
This place used to be home to a powerful cabal of Force wielders known as the Night Sisters.
They use the Force? What, like Jedi?
No. These witches served only themselves. Their powers focused on deception, illusion, manipulation.
Huh. Sounds like someone I used to know.
During the Clone Wars, the Night Sisters made a deal with a Sith Lord who betrayed their trust. In the end, they were nearly wiped out in a massacre. Dathomir is a deadly place. We should be careful.
Don't have to tell me twice.
Siostry Nocy z Dathomiry. Zgromadzenie Sióstr Nocy z Dathomiry skupiało potężne wiedźmy wrażliwe na moc. Dzięki pomocy magii, oblicze mocy nieznanego Jedi i Sithom rządziły niegdyś Dathomirą. Społeczeństwo Sióstr Nocy było matriarchalne, a zgromadzeniem kierowała matka, która rządziła również niższą kastą braci nocy. Ich cywilizacja została zniszczona na rozkaz mściwego hrabiego Dooku. Gdy Asajj Ventress spróbowała go zamordować z pomocą swoich sióstr.
Ah, coming up on our creepy destination. Grab some seat, kid.
Okej.
Cal, be careful here.
Yeah. O kurde mać, no to tutaj troszeczkę chyba zabawy będzie. Matko bosko, wszędzie skały jakieś. Jesus fucking Christ. Aha, ha, ha. No ale to akurat nie wygląda zbyt przyjaźnie. Więc tutaj trzeba będzie się mieć na baczności. Czy mogę się potem wspinać? Tak wyglądało, ale chyba raczej nie. Dobra ludzie, chyba w tym odcinku chyba na tym etapie skończymy ten odcinek, to miałem powiedzieć. Tak więc jeśli wam się spodobał ten, to zostawcie lajka, suba, by nie przegapić kolejnego odcinka. No i cóż, i tyle. Trzymajcie się, do następnego i pa pa!
Or will you fucking fight back?
Or will you fucking fight back?